Pompa ciepła nadaje się tak naprawdę do każdego budynku i do każdego rodzaju ogrzewania. Wiadomo, że jeżeli mamy wybór i dom jest nieocieplony i, i ktoś ma fundusze i możliwość wyboru ocieplenia i potem zrobienia pompy ciepła, to na pewno będzie to lepszym rozwiązaniem niż zakładanie pompy ciepła do nieocieplonego domu, tak? No bo to wiadomo, że będzie pompa ciepła brała dużo e, prądu, ale też i taki dom spala dużo węgla.
No ale no właśnie o, to, o, to, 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 to o tym chciałem powiedzieć, że to, to jest tak, że nieocieplony dom potrzebuje daną ilość energii.
Więc tak.
Czy ty to dostarczysz z węgla, czy ty to dostarczysz z drewna, czy będziesz biegał po prostu po tym domu i sam powiedzmy generował ciepło, czy to dostarczysz z pompy ciepła, no nie ma to znaczenia.
Tak.
Ty masz konkretną porcję energii to do, do, do,
Do, dokładnie tak. Jeżeli dom ma zapotrzebowanie, tak, jeżeli dom ma zapotrzebowanie czterdzieści tysięcy kilowatogodzin na rok, to my te czterdzieści tysięcy kilowatogodzin musimy dostarczyć.
do dodania do bilansu energetycznego budynku.
I to, czy my je dostarczymy odpowiednio dobraną pompą ciepła, y, kotłem na gaz, czy kotłem na węgiel, nie ma to żadnego znaczenia, tak?